Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, dużo pszczół lata dookoła. I tutaj jest coś takiego, słuchajcie. Pszczoły sobie latają, nawołują się, tak jakby niektóre wentylatorki się włączyły. Pełno, słuchajcie, tutaj łazi bardzo nerwowymi ruchami. Siedzą sobie na betonie. No i co one tu robią? Wypatruję, słuchajcie. Może tu gdzieś po prostu matka spadła w trawę albo coś takiego. Bo pełno tutaj pszczółek lata. No i co? Gonią się, słuchajcie, patrzcie. Ta nawołuje, wentyluje. A to samo. Jakieś bardzo dziwne zachowanie. Tamto jakieś nerwowe. Jedna drugą goni. A co tutaj biega? Zobaczcie. Tutaj wędrują. Tu się gonią. Z powrotem zawrotka. I w powietrzu jest oczywiście nad tym obszarem trochę tutaj pszczóło na niskim pułapie, bym to tak nazwał. dwa trzy metry nad ziemią latają, krążą cały czas. To jakby, słuchajcie, kicły. Może z matką na lot godowy. A teraz im matka uciekła czy coś. Zobaczcie, tu się karmią. Widzicie to? Tu się karmią, tu się gonią. Tutaj, słuchajcie, nie wiadomo co. Tu jest jakaś bijatyka. Nie wiem, ktoś włączył jakiś, słuchajcie, nadajnik osiem G czy co. <laughs> Pszczoły zbaraniały, czy, czy co tu się dzieje. No w trawie tam sporadyczne są jakieś pszczoły, ja nie widzę tutaj więcej. No taka tutaj jest, o, impreza. <clears throat> No dobra, moi drodzy, w tym ulu pszczół nie było, a są. I na dodatek targają tutaj jakieś porządki robią, widzicie? Wywalają syfek. No co by świadczyło, że rójka tutaj przyszła. <laughs> To też głupio brzmi, bo ja tylko, słuchajcie, kręcę filmy o tym, że rójki przychodzą. No ale sami zobaczcie, wywalają tak jak tamte trupki. O, jest trupek, jest, słuchajcie, pajęczyna motylicy. No i wido-, o, zobaczcie, jak pszczoła fajnie to targa. O, jak latawiec, nie? Ciągnie, ciągnie. No turbo włącz.
Busta jakiegoś dopalacza. Ale walczy dzielnie. Dobra, czyli tutaj się wprowadziła rodzina. <laughs> Kolejna. Te pszczoły tutaj zarosły. Tu. Tu coś było, ale widać potężny rabunek jakiś był. Tu słońce mnie oślepia. No tutaj normalnie funkcjonują. Te na dwóch korpusach dają czadu. Pyłek i tak dalej. To słuchajcie, nie było rodziny. Nie wiem, co to jest. Dawno mnie tu nie było. Naprawdę bardzo dawno. Widać ul po rabunku jakby. Obmazany cały. Z wosku oblepiony. No ale tutaj wywalamy trupka, tak? Widać. Znowu się coś wprowadziło. Kurczę, miesiąc, miesiąc człowieka nie ma na pasiece i słuchajcie, takie różne dziwne rzeczy. <laughs> Tutaj była rójka. I to taka fajna, potężna była rójka, ale powiem wam szczerze, że no jak widać tutaj po lotach, to nie wiem. Może coś nie pykło. Trzeba by zrobić przegląd, trzeba by zajrzeć. A tu w tych pokrzywach coś lata i wylatuje, lata i wylatuje. No, to jakby tutaj nie wiem. Coś było. O, tutaj pszczoły są, to jest ciekawe. Uda mi się daszek podnieść? No i zobaczcie. Kolejna rójka tutaj wlazła. Bo tu nie było pszczół i dzikusa sobie wybudowały na plastrze. I pod dachem sobie życie układają i wylot mają tu. No i co? Co tu się wyprawia, słuchajcie. Ja już mam tu trawę po pas. Ostatnia rójka, która tu przyleciała, widzę, że pracuje. Co im zatykałem te wyloty, nie? Że one sobie tutaj życie ułożyły. Daszek jest zaspawany pewnie. Oczywiście, plastry przy... Światło. Gdzie jest światło?
Nie oderwę, bo od samego daszka chyba pociągnęły plastry. Dokładnie. Ostrość się nie zrobi, ale ale tak. Co nie interesowało ich tutaj, to zrobiły sobie po swojemu. Dobra, światło wyłączę, bo już mnie chce gryźć. Małpa, bo jej chałupę rozwalam. Tu się nic nie dzieje, tu lipa kwitnie. Taka trochę późniejsza. Po drzewach trzeba się porozglądać. Dobra, to tam są pszczoły raz. Tu są pszczoły dwa. Tu pszczoły wlazły, słuchajcie, do tego ula. Nie wylotem, tylko układają sobie życie pod, pod tym. Dobra, raz, dwa. Tu jest, nie wiem, chyba trzy. Chyba trzy rodziny. Zrzucę daszek, czekajcie. Zrzuciłem daszek. Tu jest powałeczka. No i są tutaj pszczółki, dobra. To doliczyliśmy się raz, dwa, trzy. Patrzcie, do jakiego mrowiska się tu wprowadziły. Dobra, mrówki na bok. Ale jajek pełno. To musimy wywalić im te mrówki z góry, no bo przecież to nie będzie tak funkcjonowało. Skoro tu są pszczoły, to nie mrówki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i nie wiadomo. Siedem, osiem, dziewięć, może dziesięć. Może dziesięć. O, widzicie, ile jabłek jest? No i gospodarza nie ma. Nie podparł gałęzi. Gałąź się zaraz złamie. Ile w ogóle jest stopni? dwadzieścia dziewięć. <clears throat> Dzisiaj jest który, wiecie? Jest niedziela. A który jest dzisiaj? O, agres się złamał. Też fajnie. No i co te alejkowicze robią? Co tu się dzieje? Coraz mniej pszczół, było pszczół. Gonią się.
Dobra, czyli tutaj spektakl się kończy. Spóźniłem się. Coś tu się musiało dziać. Został pewnie jakiś feromon matczyny. I jeszcze tutaj kombinowały. Ale pewnie to jest skądś tam. Albo te rójki, słuchajcie, już się podzieliły, już wymieniają matki. I zasiedlają, słuchajcie, chałupy obok. Najprawdopodobniej taki scenariusz jest, że to nie przylatują jakieś rójki, tylko że te, które są, się dzielą. No bo pszczelarz się nimi nie zajmuje, nie opiekuje się, nic tam nie dokłada ramek, nie chucha, nie dmucha na nie, bo go nie ma. Zobaczcie, już tyle sobie poradziły, już wytargałem. Czyli tu się świeżo wprowadziły. No i tyle. Wywalam, słuchajcie, tego gluta. I tak to będzie. A który dzisiaj jest, to nie wiem. dwudziesty drugi chyba. No i tu latają, i tam latają, i tam latają, i tam. No i ja mam to w głębokim poważaniu. Przyleciały. To niech sobie będą, niech sobie radzą. Ja przyjdę na jesień, słuchajcie, i zobaczę, czy się da zajumać trochę miodu. Tak dla siebie. I tyle. Na tym polega <laughs> moje pszczelarstwo. Cześć czołem. Nie pytajcie, skąd się wziąłem. Winogron też miałem zrobić, poprawić, słuchajcie, zadbać i w ogóle. No ale widzę, że on sobie daje radę.